Do Wojskowej Akademii Technicznej przywiodły mnie fascynacja technikami przetrwania, chęć zdobywania nowych umiejętności i doskonalenie tych już nabytych. W sekcji skoków spadochronowych, poza przeżyciami pełnymi adrenaliny, zdobędę również ponadprzeciętne kompetencje wojskowe. Umiejętność i możliwość bujania w obłokach i sztuka precyzyjnego wylądowania mają nie tylko zalety praktyczne. To również ogromna frajda.
Już nie mogę doczekać się tegorocznego zgrupowania. Mierzyć należy zawsze wysoko, jednocześnie twardo stąpając po ziemi. Dlatego wybrałem studia wojskowe na Wydziale Inżynierii Lądowej i Geodezji na kierunku budownictwo. Tu pogłębiam wiedzę z zakresu mobilnych i stacjonarnych stanowisk dowodzenia, pełniących funkcję obiektu schronowego. Dzięki temu, że poświęcam swój czas na aktywny udział w sekcji, po ukończeniu studiów mam wybór. Mogę robić karierę w wojskach aeromobilnych lub w budownictwie specjalnym.